Buongiorno i dzień dobry. Ja i mój wierny padawan Jondu witamy Was spod lasu w miejscowości Borek Stary. Co prawda dzisiejsza historia będzie o starym młynie, bałamutniku i żulławce, no ale nagrywamy ją w lesie, ponieważ nie byłem w stanie nagrać tego pod młynem. Stwór antyczny, bałamutnik, który tam działa, sprawił, że praktycznie nie było możliwości ani czasu, ani chęci ze stron lokalnej flory i fauny, by powstała tam ta piękna historia. Zatem do opowieści. 3 dni temu postanowiłem, że odwiedzę to miejsce. Jest to prawdopodobnie XIX-wieczna ruina starego młyna, potężna, no super ciekawa, jeżeli chodzi o konstrukcję, umiejscowienie, o to, w jaki sposób się zestarzała. Ale jest problem. Ową ruiną rządzą sługusi bałamutnika. To znaczy jest to lokalna ludność, która spędza tam swój wolny czas na spożywaniu magicznych eliksirów. Zatem pierwszego dnia postanowiłem eksplorować dane miejsce. Nie udało mi się, ponieważ była tam zbyt duża ilość lokalnych druidów. Zrezygnowałem. Drugiego dnia przyjechałem pod wieczór. Myślałem, że to już jest taka pora, w której normalni ludzie wracają do domu, jedzą obiad, nie wiem, oglądają wiadomości, myślą o Tusku i polityce. Niemniej jednak panowie nadal byli. Postanowiłem chociaż z nimi porozmawiać. Historii młyna nie znali, ale wiedzieli, kto we wsi ukradł dany element, kto co sprzedał na złom i dlaczego w najbliższej okolicy będzie rondo. Jest to poniekąd ciekawe, dlaczego nie. Natomiast na moje potrzeby niespecjalnie. Także zawinąłem do domu. Postanowiłem, że ich przechytrzę. Trzeciego dnia przyjechałem tam skoro świt. Wiedziałem, że będzie to jakiś atrybut, jakaś karta przetargowa, game changer dla mnie. Mocno się zdziwiłem, ponieważ co prawda nie siedzieli na swoich wyznaczonych miejscach, no ale już czaili się w, no nie wiem jak to nazwać, w chaszczach, w szuwarach. Ogólnie bardzo blisko danego miejsca, a jeszcze bliżej sklepu spożywczego, w którym można było nabyć różne eliksiry.
Po chwili pojawił się również właściciel działki, który nie był zachwycony moim wtargnięciem. Porozmawialiśmy sobie, wymieniliśmy się uprzejmościami. Ostatecznie powiedział, że wie, zna historię młyna, ale mi jej nie opowie, bo po co, na co, jemu się śpieszy i w ogóle wiadomo, najchętniej, żebym sobie poszedł. Także nagrałem szybkie przebitki pod bacznym okiem sługów bałamutnika. No i wróciłem. Nagrywam to w zupełnie innym miejscu, dlatego wnioski są dwa. Po pierwsze, jak chcesz zbadać lokalną florę i faunę, zawsze przynieś coś ze sobą. Będzie ci łatwiej, będzie ci milej, a na pewno lokalesi cię może cię nie będą szanować ani lubić, ale może przynajmniej nie potraktują cię jak intruza. Druga opcja jest taka, że wpływy legendarnego starego stwora są na tyle silne, że otacza się kręgiem albo pierścieniem swoich sługusów i skutecznie zablokował mi drogę do odkrycia tajemnicy. Zatem tym razem bez tajemnicy, zwykłe mury, zwykła żulławka i zwykłe miejsce. Za to stwór może będzie niezwykły. Także zachęcam do oglądania. Pozdrawiam, miłego dnia.